Godzina 14:20. Mirek i Szymon wymienili zepsuty łącznik lewarka zmiany biegów w Peugeocie Partnerze. Jednak podczas jazdy próbnej okazało się, że biegi nie wchodzą prawidłowo.
Straszny luz na lewarku. Zamiast jedynki wbija trójkę. Nie, musimy jeszcze na to zerknąć, bo to się tym nawet jechać nie da.
A wsteczny jak? Bo przy wstecznym wypadało. Chodzi w ogóle wsteczny?
Teraz już całkiem wypada.
W ogóle przypchamy. Mógłbym pana prosić, popchamy do tyłu i...
Nie udało się tak, jak się miało udać. Co tutaj nam się stało? No tak, wyleciało cały drążek wyleciał. Ale dlaczego?
Co, robimy czy laweta?
Musimy zerknąć, o co tutaj chodzi jeszcze.
Luz jest zajebisty na tym.
Zajebisty jest luz. Ma pan luz na wybieraku, dlatego się tak dzieje. I dlatego wyrzuciło ten drążek, co zamówiliśmy nowy.
Wypiąłem.
Mamy przyszynę tutaj. Jest luz na głównej tulei wybieraku taki, że to się przesunie w trakcie jazdy w tą stronę i wypadnie, gałka teflonowa wypadnie z drążka i traci biegi.
Mirek dzwoni do hurtowni, aby zamówić nowy wybierak.
Halo?
Halo, dzień dobry. Potrzebuję sprawdzić coś takiego jak wybierak zmiany biegów do Peugeota Partnera.
No nawet jest dostępny. Około 2-3 dni oczekiwania, 107 zł.
Dobra.
Ile?
107 zł.
Ile dni?
3 dni. Dobra, to już się tu z klientem skonsultuję i już panu odzwonię, dobra?
Mechanicy mają problem. W innych sklepach wybierak w ogóle nie jest dostępny.
Przecież nie będę 3 dni czekał.
Mamy jakieś pomysły?
No ja bym tu jakąś tam tulejkę wsadził, która by kasowała, bo...
Ja bym podjechał na jakiś szrot i wyciągnął to z innego samochodu.
A masz?
No jest jeden szrot koło Wieliczki, tak? To co, może podjedziemy używane, to kupimy i będzie święty spokój, co? Bo 3 dni nie będziemy czekać na to.
Nie będę czekał 3 dni. To jak macie możliwość, to jedźcie, no co ja zrobię?
Dobra, takie pytanko mam. Potrzebuję wybierak zmiany biegów do Peugeota Partnera 1.4 benzyna.
Jak chodzi piątka do tyłu?
Do tyłu.
Wsteczny wchodzi do tyłu, piątka wchodzi do przodu.
A mamy jakieś takie z trzy stoją. Ale to trzeba by przyjechać, nie wiem.
Przyjechać i wykręcić sobie samemu, tak?
No tak, no rozebranych.
Dobra. Dobra, w porządku.
Po godzinie mechanicy wracają z autozłomu na miejsce awarii.
Jesteśmy już z powrotem.
No i co, udało się czy nie?
Wybierak udało nam się dopaść, ale jest inny wysokościowo.
No i co, i wejdzie, czy będziecie przekręcać, czy co?
Nie, tulejkę przełożymy z niego do tego właściwego. Montujesz to, czy ja mam montować? No to zamontuj.
Zamontuję. To jest ta śruba, co była, no nie?
Tak. Weszło? Dobra.
To jest spięte, to jest spięte.
Ja się przejadę.
A jedź.
No i?
Na moje oko wszystko się udało, wszystko jest w porządku, może pan ruszać dalej.